Witam serdecznie. Praktycznie jesteśmy na końcu świata, bowiem tutaj potężna przepaść, tutaj potężna przepaść, tam daleko ten dom, który pokazywałem. Zatem powiedzenie jesteśmy na końcu świata jest adekwatne do, powiedzmy sobie, bezpieczeństwa, które trzeba tu zachować, aby nie zrobić sobie huku. Witaj serdecznie ponownie, Kalifornia i tutaj te koń, ten koniec świata. Tutaj bardzo głęboko, tutaj bardzo głęboko skarpa, bo boję się podejść, bo ja lekko strachliwy jestem, ale niesamowite przeżycia, niesamowite widoki, niesamowite zrozumienie, jak piękny, cudowny jest absolutnie świat. Pamiętaj, takie miejsca nie tylko w Kalifornii, w których nadajesz wartość, podkreślam jeszcze raz, ale cudowności, które tutaj się dzieją z cudownymi ludźmi, to jest ta wartość, która jest niepowtarzalna, która zostaje zapisana w nas głęboko, w tym środku, tym sercu, tym całym naszym organizmie. Baw się dobrze, do miłego.